To znaczy zostawiano takie filary węglowe, powiedzmy, że to by były czarne pola i wybierano między nimi. Dzięki temu...
Konia trzeba było kupić człowieka, nie?
Teraz wszyscy za mną.
Koń, konia widział w urodzie? Nie, i wszyscy za panią teraz.
No.
I teraz jak się tu rozejrzycie, tu jest sporo takich dziwnych śladów, bruzdy, albo nawet jeszcze jakieś takie resztki otworów.
Tak.
Ta skała jest tak twarda, ten piaskowiec, że musieli wykuwać otwory, żeby je rozsadzać. Używano czarnego prochu. Czarnym prochem rozsadzano tą twardą skałę. Zobaczcie, nawet tu pełno takich śladów jest wykuwanych. I ponoć wykucie jednego otworu, no bo wtedy przecież dwieście lat temu wiertarek nie mieli, wykucie jednej dziury metrowej to sześć godzin roboty.
Jeronie, tu złoto jest.
Poważnie?
Je, no. Patrz pan, tu złoto.
No faktycznie, no.
I je.
To jakiegoś strażnika trzeba postawić.
Nie, ale ładnie, ładnie.
Słuchajcie, szukajcie, a znajdziecie. No. No, także sama skała, piaskowiec, niezabezpieczona, bo bardzo twarda.
To są, to są kratki ściekowe, co woda wchodzi.
Co jest pod nami?
Ale jak dalej idziesz, to to trochę uszkodzone.
O, no wody do jedenastu skrzyń. Czyli powiedzmy około czterech ton węgla w łodzi. W portach załadunkowych pracowało czterech, trzech, czterech górników.
Podczas tworzenia się pokładów węgla ciężar osadów naciskał na podłoże, a wówczas warstwy nierównomiernie osadzały się w powstałym zapadlisku. Na obecne ułożenie pokładów węgla miały też wpływ ruchy górotwórcze, hercyńskie, które doprowadziły do powstania między innymi takich gór jak Wogezy, Rudawy, Harz, Masyw Centralny, Góry Iberyjskie, Rodopy. W tym samym czasie na terenie Polski powstały Sudety i Góry Świętokrzyskie. Dokładnie między tymi tworzącymi się górami leży obszar Górnego Śląska, na który oddziaływały siły wyciskających się z ziemi łańcuchów górskich. Niektóre warstwy skalne pod wpływem tych naprężeń uległy pofałdowaniu, a inne popękaniu i przemieszczeniu. W ten sposób powstały liczne uskoki na obszarze Śląska. Kilkadziesiąt milionów lat później doszło do kolejnych ruchów górotwórczych, alpejskich. Na Nieckę Górnośląską od południa oddziaływały intensywnie siły wypiętrzających się Karpat. W wyniku tego powstałe wcześniej pęknięcia uległy odświeżeniu i zarysowały się jeszcze bardziej w skorupie ziemskiej. Doszło do dalszych pochyleń pokładów węgla, a nawet nasunięć warstw skalnych na siebie.
Pocięcie szczelinami uskoków pokładów węgla, ich przemieszczenie i pochylenie powoduje czasem, że fragment tego samego pokładu występuje w kilku miejscach.
Czym czuć? Drzewem.
Zamknąć dopływ powietrza.
Jakiś hop tu jest i o nie wiem.
Jerunie, to jest ratownik.
Jezu.
Niech się pani nie boi, to jest ino ratownik.
Strasznie, że się wystraszyłam.
Ja? Poważnie? No to proszę się go nie bać, bo ten hop ratuje życie innym górnikom. On jest ubrany w aparat Koeniga. E, grubo skóra, a rurą dostarczali <clears throat> świeżego luftu, świeżego powietrza. Tu w środku miech skórzany i dwóch musiało tak mocno pompować, żeby jemu dostarczyć powietrza. I taka rura mogła mieć nawet dwieście metrów długości. I właził w pożar, ratował. To tak nie, to tak nie działa, bardzo powolutku. No i wyobraźcie sobie, że e, pracujecie w kopalni dwanaście godzin, harówy i potem jeszcze trzeba na przykład dwieście metrów wyleźć do góry. I człowiek normalnie pada na pychol i nie wie, jak się nazywa. Bo dwieście metrów to jest naprawdę bardzo dużo. Czasami szedłem taką wysokość, no to, to, to daje naprawdę.